Hejka kochani, z tej strony MatDemonek i zapraszam do oglądania mm, mojego kolejnego odcinka po krótkiej przerwie. A zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy tu nowy tytuł, y, Autonauts, o ile się dobrze, o ile się nie mylę. No, taki trochę dziwny ten tytuł, ale jest yy, bardzo ciekawy i to mi polecił mój dobry kolega. W sumie to miała być odskocznia od LOLka, a okazało się, że wcale nie jest taka łatwa ta gra. Hmm, w każdym razie o co chodzi w tej grze? Hmm, w tej grze chodzi o to, że zakładamy sobie tutaj kolonię i po prostu mamy, budujemy sobie bociki, które możemy później przypisywać dowolne akcje. Tylko w sumie one tak działają, że nas naśladują i później wykonują jakieś tam dane czynności, czyli na przykład drzewa będą ścinać, jedzonko zbierać. I jak sobie taką podstawową bazę zrobimy na obcej planecie, no to później można mieć tych yy, kolonistów, no i trzeba o nich tam dbać, wiadomo, technologię rozwijać, yy, jedzonko im dawać i takie różne tam pierdołki i w miarę powoli, powoli się rozwijać, yy, ulepszyć sobie te boty, żeby mogły mieć coraz bardziej skomplikowane zadania robić i tak dalej. Także mm, tak tu szybciutko wam troszkę pokażę, o co to w tym wszystkim chodzi i sobie sprawdźcie. Ale myślę, że ciekawy tytuł. Tym bardziej, że teraz jest w promocji na Steamie pięćdziesiąt procent jest taniej. Także jak najbardziej można sobie kupić za grosiki. No dobra, budujemy sobie warsztacik. <clears throat> Potrzebujemy patyki, zbieramy oczywiście. Pyk, pyk, może będzie miejsce na warsztat. No, dwie kłody, dobra, damy radę. <clears throat> O, już mamy warsztacik. Proste narzędzia będzie można tutaj produkować. Jak na przykład siekierkę. I kamyszek i patyk, ok. Już z tym lecimy. Za chwilę zrobimy sobie miejsce na magazyn. I zaraz zbudujemy pierwszego bocika, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. No, tu będzie co robić. No nie wiem, mnie ta gra wciągnęła i myślę, że tu troszkę sobie powalczę z nią. Zobaczymy. Dobra, zbudujemy sobie tą stację montażu bocików. W sumie może być tu tak blisko.
E, trochę wolnego miejsca się przyda. I magazyn. Magazyny myślę, że tak dobrze sobie budować dosyć blisko tutaj warsztatu. No, żeby później z tymi surowcami tam nie biegać i tak dalej. Myślę, że będzie tak troszkę łatwiej. No dobra, i tu nasze magazyny. Można też ustawiać sobie yy, dwa jeszcze do góry. Mm, tutaj sobie śmigają. Dwa do góry można sobie ustawić i wtedy po prostu mamy więcej miejsca. No kłodę oczywiście po jednej nosimy. Mamy tutaj też taką książeczkę. Yy, mamy zadanka, które oczywiście jak wykonujemy, to też nam troszkę rozwijają technologię. Coś tam możemy sobie odblokować. Dobra, czyli tu wszystko wiemy. Co potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze deskę. No już mamy siekierkę. Ścinamy drzewko. Drzewko ścięte. Zaraz zrobimy deseczki. Deski mamy. Z desek zrobi się słupki. Tam jest parę potrzebnych do magazynów. Dobra. Co jeszcze potrzebujemy? Deseczki. Dobra. Tu sobie zrobimy deski. No i grafika też, powiem wam, że ja lubię taką grafikę yy, a la Minecraft. Dobra, co tu potrzebujemy? Deseczki. Kurczę, tylko dwie. Deski już można sobie cztery nosić. Dobra, siekierka. Pyk, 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 pyk. Odkładamy siekierkę, bierzemy des deskę. No i już mamy pierwszą stację naszych bocików. Ale jeszcze zanim zrobimy bocika, zrobimy sobie szybko tutaj magazyn. Trzy deski. Czyli znowu siekierka, ścinamy drzewka. I zaraz odpalimy pierwszego bocika. No i tak samo też trzeba im dawać narzędzia, yy, komendy przypisywać. Na początku to jest trochę zakręcone, <laughs> ale myślę, że warto to rozpracować. Dobra, trzecia deska i słupki. Ile słupków? Dwa. Weźmiemy cztery. Dwa wsadzimy tutaj sobie. Dobra, i co nam tu brakuje? Kłoda. No i mamy kłodę. Dobra, mamy magazyn. Elegancko. Możemy bocika zbudować.
Oczywiście też te drzewka można sadzić, tutaj te owoce, owoce, tak żeby te drzewka się nam nie skończyły. Trzy deski, jeden słupek, nasionko. Nasionko było najłatwiej zdobyć. <laughs> Pyk. Deseczki i słupek. Dobra, damy radę. No i zaraz będzie nasz pierwszy bocik. Oczywiście bocika też możemy nazwać, do dowolnej grupy przypisać. I tak to będzie jakoś leciało, kochani. No i podnosimy deseczki. No i mamy pierwszego bocika. Zrobimy mu siekierkę. Kamyszek i patyk, tak? Dobra. Patyczek. Bocika trzeba jeszcze nakręcić. Oczywiście możemy zrobić później inne boty. Na przykład takiego bota, który będzie, ustawimy go, że on będzie szukał rozładowane bociki i sam będzie je nakręcał. Dobra, bocik jest zrobiony. Daliśmy mu siekierkę. Sami teraz mamy też siekierkę. No i trzeba by go zaproponować, yy, zaprogramować. Wpiszemy sobie nazwę. Na przykład taką, żeby się nie, nie pogubić, który od czego jest. Dobra, i spróbujemy go zaprogramować, żeby nam ścinał drzewka. Hmm, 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 hmm. Czyli to możemy usunąć. Dobra, mamy drzewko. Hmm. I teraz co? Tę siekierkę byśmy musieli odłożyć. Weź drzewko i zanieść je tutaj. Zobaczymy, czy to się uda. Tu chyba mamy wszystko dobrze. Yy, robimy sobie pętelkę. Tu oczywiście te obszary możemy zwiększyć, na których ma działać. No, na przykład my byśmy chcieli, żeby to się działo tutaj. Dobra. I tą kłodę tak samo, maksymalny rozmiar. Dobra. No i zobaczmy, czy to będzie działać. Sam jestem ciekawy. <laughs> Dobra, drzewko nam ścina.
Teraz szuka kłody. Kłodę znalazł. I co? Problem jest z toporkiem. <laughs> Ten toporek trzeba wyrzucić. Eee, kłoda. Znajdź w obszarze, podnieś kłodę, podnieś kłodę. Zrobimy tak. Zobaczymy, co teraz się stanie. No i teraz jest ładnie. Tylko zobaczymy. O, teraz będzie jeszcze musiał tą siekierkę z powrotem znaleźć. <laughs> Drzewko znalazł. Ale nie ma narzędzi. Dobra. Ale jeszcze tu mamy dwa. Jeszcze mamy troszkę wolnej pamięci. No, zaraz go spróbujemy zaprogramować, żeby tą siekierkę, czy tam toporek znalazł. Hmm, gdzieś tu był toporek, a teraz nie mogę go znaleźć. Dlaczego? Zaraz to zobaczymy. Tu jest toporek, dobra. Dobra, czyli to mamy, tak? Yy... Dodaję tutaj i to zrobimy sobie na początek, żeby znalazł siekierkę, tak? Pyk. Kurczę, on nie będzie miał tyle wolnej pamięci. <laughs> Hmm, coś tu źle zrobiłem. Hmm, wczoraj to jakoś inaczej rozgryzłem. Tu coś jest problem z tym upuszczeniem. Wiecie co, zrobimy to troszkę inaczej. Hmm, właśnie problem jest właśnie w tym, a tu noc przyszła, że na początku te bociki, one mają mało pamięci. Ale później oczywiście yy, w ramach z rozwojem technologii po prostu yy, można zwiększać im pamięć wtedy i po prostu tam jest łatwiej coś zaprogramować, czy po prostu nie trzeba być majstersztykiem, żeby jak już coś tam wcisnąć. Dlatego myślę, że na początku trzeba mieć troszkę więcej tych bocików robić i po prostu takie prościejsze zadania robić, czyli typu jeden ścina drzewo, a na przykład osobny bocik sobie chodzi i zbiera na przykład te kłody. No i właśnie zaraz to tak spróbujemy zrobić.
Wczoraj troszkę walczyłem z tą gierką, ale jeszcze wszystkiego nie, nie rozpracowałem. Pyk. Dobra, mamy drugiego bocika. Kurczę, już noc przyszła. <laughs> Hmm, <laughs> tu masz siekierkę od razu. Panie tam. Dobra. Czyli robimy tak. Wyczyścimy to. To też wyczyścimy. I robimy od początku. Czyli tak, drzewko. No i w sumie to wszystko może być. I zrobimy tylko pętelkę. I w sumie już pierwszego bota mamy ustawionego. Ustawimy im ten obszar działania. No i dobra. I ten bocik sobie będzie tutaj chodził i ścinał te drzewka. A tu mamy drugiego. Zrobimy mu taką brzydką nazwę tragarz. I zrobimy tak. Oj, kurczę, tutaj czemu mi tak się zrobiło? Bo miałem toporek włączony, tak, dobra. My byśmy chcieli, żeby on po prostu yy, podniósł nam tą kłodę. Jeszcze raz. Kłoda, dobra. I jak już tą kłodę ma, to mają zanieść do magazynu. I to wszystko ma powtarzać. I też tutaj oczywiście ustawimy. No tak się to jeszcze kręcę, ale tak jak mówiłem, że to od wczoraj dopiero tutaj sobie walczę. Także początki są trudne. No i mamy taki system, że po prostu jeden bocik sobie ścina drzewka, a drugi bocik będzie zbierał te kłody i nam tutaj przynosił do warsztatu, znaczy do magazynu dokładnie. No a na przykład drugiego bocika, yy, jak sobie stworzymy, możemy zaprogramować, żeby na przykład te pnie ścinał i kopał na przykład dziury, a na przykład kolejny bocik będzie sobie biegał i będzie zbierał nasionka i będzie je sadził, jak będą wolne dziury.
No i tak właśnie można mm, zautomatyzować sobie na przykład pracę w tartaku, żeby było drewienko i żeby później po prostu można było sobie budować, rozbudowywać bazę, mm, rozwijać technologię i tak dalej. No i mniej więcej taki zamysł jest, chociaż sama gra nie nakłada na nas żadnej fabuły mm, czy jakiegoś z góry ustalonego celu. Mamy tutaj swobodną rękę, także można się troszkę pobawić. No i później podobnie, tak samo będzie z jedzonkiem, też będzie trzeba y, farmę jedzonka zrobić, jakieś owocowe drzewa i pozyskiwać, pozyskiwać jedzonko. No i właśnie też przy pomocy tych bocików, żebyśmy sami jak najmniej musieli robić, a żeby można było założyć kolonię. No nic, dajcie znać w komentarzach, yy, czy chociaż troszkę was zaciekawiła ta gierka, yy, czy robić z tego odcinki i co o tym myślicie. No nic, w tym odcinku to wszystko. Yy, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, hejka!